A co tu wam jeszcze pokazać? Podłokietnik, klapka z kodem, szyby elektryczne tylnie. Chwila. Druga tak samo. Do ustawiania lusterek. Zawieszenie na sam dół, serwisowe, pośrednie, najwyższe. Taka ciekawostka w mojej C pięć. Żeby sprawdzić hydro, trzeba obniżyć na sam dół i wtedy zobaczyć, ile jest. A w X M-ie trzeba go ponieść na samą górę. Dobrze, że przeczytałem na forum <laughs> to info, a nie zrobiłem inaczej, bo bym albo przelał, albo za mało miał. Tutaj tryb sport, normalny, automat, cyk, radyjko, cyk, fajeczki. Nawet ktoś tu się w zapalniczkę <laughs> wyposażył, widzę. <laughs> Schowek, książka serwisowa, szyby przód. Trochę zawsze uchylam w garażu. No tu wiadomo, to co w standardowym każdym samochodzie. No to kurde, jak to? Wycieraczka tylnia. Tak, to jest wycieraczka tylnia. Tutaj to jest tylnia. Aha, to wyciera, tutaj pryska, dobra. Klakson, jak to we Francuzach. Światła. Taka ciekawostka. Tu się maska otwiera. Tu się manualnie fotel ustawia. Ja sobie teraz zaparkuję. No i tyle na dziś.